W ciszy konwentu w Łagiewnikach 28 października 1938 roku młoda zakonnica o imieniu Helena Kowalska przeżyła wizję tak przerażającą, że jej ciało zadrżało jak liść na wietrze jesiennej burzy. To, co ujrzała w tych 10 sekundach po śmierci duszy ludzkiej, przekroczyło granice ludzkiego zrozumienia i wstrząsnęło podstawami jej duchowego życia. Czy jesteś gotowy zmierzyć się z prawdą, która może na zawsze zmienić twoje postrzeganie tego, co czeka nas po ostatnim oddechu? Ta wizja nie była zwykłym snem ani wytworem wyobraźni. Była objawieniem tak realnym i namacalnym, że święta Faustyna przez wiele dni nie mogła znaleźć spokoju, a jej słowa zapisane w dzienniczku wciąż budzą dreszcz u wszystkich, którzy odważą się je przeczytać. Niektórzy twierdzą, że to, co ujrzała, było zbyt okrutne, by mogło pochodzić od Boga miłosierdzia. Ale czy naprawdę jesteśmy gotowi odrzucić świadectwo tej, którą Kościół uznał za świętą? Istnieją chwile w historii ludzkości, kiedy niebo otwiera się jak rozdarty całun i pozwala śmiertelnym oczom ujrzeć to, co zwykle skryte jest za zasłoną wieczności. Święta Faustyna była jedną z niewielu wybranych, którym dane było zajrzeć za tę zasłonę i zobaczyć mechanizm sprawiedliwości Bożej w akcji. Ale czy to, co ujrzała, było sprawiedliwością? Czy może czymś znacznie bardziej złożonym i przerażającym? Jej wizja 10 sekund po śmierci odsłania proces, który dzieje się z każdą duszą w momencie, gdy serce przestaje bić i świadomość ziemska gaśnie jak płomień świecy. To nie jest romantyczna podróż ku światłu, o której opowiadają książki o doświadczeniach bliskiej śmierci. To jest surowa, bezlitosna konfrontacja z prawdą o sobie, z każdym uczynkiem, każdą myślą, każdą niewykorzystaną szansą na miłość. W tych 10 sekundach, które mogą trwać jak wieczność, dusza staje przed lustrem tak doskonałym, że nie można przed nim ukryć nawet najdrobniejszej skazy. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów spojrzeć w to lustro już teraz, czy wolisz czekać na ten nieunikniony moment? Co się dzieje z człowiekiem, który przez całe życie budował maski, ukrywał się za usprawiedliwieniami, oszukiwał siebie i innych, gdy nagle wszystkie te warstwy zostają zerwane jak papier w płomieniach? Święta Faustyna ujrzała moment, w którym każda dusza, bez względu na to, kim była na ziemi, jakie nosiła tytuły, jaką miała pozycję społeczną, staje naga przed obliczem absolutu. Nie ma już czasu na pokutę, nie ma możliwości poprawy, nie ma szansy na wymówki. Jest tylko przenikliwa jasność Bożej sprawiedliwości i dusza, która w jednej chwili rozumie wszystko. Każdy gest miłości, którego nie wykonała, każde słowo współczucia, którego nie wypowiedziała, każdą okazję do dobra, którą zmarnowała. To jest sąd. Ale czy to naprawdę Bóg wydaje wyrok? Czy może dusza sama siebie potępia, nie mogąc znieść konfrontacji ze swoją prawdziwą naturą?
Wizja świętej Faustyny sugeruje coś jeszcze bardziej niepokojącego, że piekło może nie być miejscem, ale stanem świadomości, który rodzi się w momencie, gdy dusza uświadamia sobie, kim naprawdę była i kim mogła się stać. Rozwój. Pierwszy blok. W swoim dzienniczku święta Faustyna zapisała słowa, które do dziś sprawiają, że teologowie i mistycy na całym świecie zastanawiają się nad ich znaczeniem. Opisała, jak w wizji ujrzała duszę w momencie opuszczania ciała i ten obraz był tak intensywny, że sama zakonnica poczuła fizyczny ból. Widziałam, jak dusza w chwili śmierci staje przed Bogiem, napisała. W tym momencie nic już nie jest ukryte, wszystko staje się jasne jak słońce w południe. Ale ta jasność, o której mówi, nie jest błogosławieństwem. Jest spalającym ogniem prawdy, który odsłania każdy zakątek duszy. Dusza widzi siebie taką, jaka naprawdę jest, bez osłon, bez wykrętów, bez możliwości ukrycia się za cudzymi opiniami czy społecznymi konwencjami. To jest moment absolutnej prawdy, moment, w którym kłamstwa, którymi karmiła się przez całe życie, rozpadają się jak domek z kart. I w tej nagiej prawdzie dusza albo znajduje pokój, albo pogrąża się w rozpaczy tak głębokiej, że ludzki umysł nie jest w stanie jej pojąć. Święta Faustyna widziała dusze, które w tym momencie krzyczały bez głosu, płakały bez łez, uciekały, nie mając dokąd pójść. Ale najstraszniejsze w tej wizji nie było to, co dusza widziała, lecz to, czego nie widziała. Święta Faustyna opisywała dusze, które w momencie sądu nagle uświadamiały sobie, że przez całe życie nie widziały Boga, nie dostrzegały Jego obecności w codziennych sytuacjach, w innych ludziach, w naturze, w małych gestach miłości. Były jak ślepcy, którzy nagle odzyskują wzrok i widzą, że przez lata mieszkali w pałacu, myśląc, że to była nora. Ale teraz, gdy już widzą, jest za późno na radość z tego odkrycia. Jest tylko żal tak głęboki, że przenika każdą cząstkę ich istnienia. To jest prawdziwa tragedia ludzkiej egzystencji. Nie to, że Bóg jest niesprawiedliwy, ale to, że my, ludzie, jesteśmy tak zaślepieni własnymi pragnieniami, lękami i egoizmem, że nie potrafimy dostrzec miłości, która nas otacza. Święta Faustyna widziała dusze, które płakały nad każdą zmarnowaną okazją do miłości, nad każdym gestem dobroci, którego nie wykonały, nad każdym przebaczeniem, którego nie udzieliły. I ten płacz nie przynosił ulgi, był jak sól sypana na otwarte rany. Ten sąd, jaki ujrzała święta Faustyna, miał jeszcze jeden wymiar, który być może jest najtrudniejszy do zrozumienia i zaakceptowania. Dusza nie tylko widziała swoje życie, ale też wszystkie jego konsekwencje, jak jej czyny wpłynęły na innych ludzi, jak jej słowa zmieniały losy innych osób, jak jej obojętność przyczyniła się do czyjegoś cierpienia. Było to jak oglądanie filmu, w którym jesteś głównym bohaterem, ale widzisz też wszystkich innych aktorów i rozumiesz, jak twoja gra wpłynęła na ich rolę.
Dusza widziała dziecko, które nie otrzymało uśmiechu, gdy go potrzebowało, i jak to wpłynęło na całe jego życie. Widziała człowieka, który prosił o pomoc, a otrzymał obojętność, i jak ta obojętność zniszczyła jego wiarę w ludzi. Widziała wszystkie niewidzialne nici, które łączą nasze czyny z czynami innych, i rozumiała, że każdy człowiek jest odpowiedzialny nie tylko za siebie, ale i za cały kawałek świata, który go otacza. To była wizja tak przytłaczająca, że święta Faustyna przez wiele dni modliła się za wszystkie dusze, które muszą przejść przez tę przerażającą prawdę. Ale w tej wizji było też coś jeszcze, coś, co może jest kluczem do zrozumienia całego objawienia. Święta Faustyna widziała, że w tych 10 sekundach po śmierci dusza ma jeszcze jedną ostatnią szansę, nie na zmianę swojego życia, to już niemożliwe, ale na przyjęcie lub odrzucenie miłosierdzia. To jest moment, w którym wszystko, co dusza robiła przez całe życie, prowadzi do jednej finalnej decyzji. Czy w obliczu absolutnej prawdy o sobie wybierze pokorne uznanie swojej grzeszności i otworzy się na przebaczenie, czy też, nie mogąc znieść tego, kim była, wybierze pychę i odrzuci miłosierdzie, skazując się tym samym na wieczne oddzielenie od Boga. Święta Faustyna widziała dusze, które nawet w tym momencie, widząc jasno swoją małość i grzeszność, wciąż wybierały swoje ego nad miłość Boga. I to był najsmutniejszy widok w całej jej wizji. Nie gniewny Bóg karający grzeszników, ale dusze, które same siebie skazują, nie mogąc przekroczyć granicy swojej pychy, nawet w obliczu nieskończonej miłości. Rozwój. Drugi blok. Gdy zagłębiamy się w świadectwo świętej Faustyny, odkrywamy, że jej wizja 10 sekund po śmierci nie była jednorazowym objawieniem, ale częścią większego planu, który rozwijał się przez lata. W swoim dzienniczku opisuje, jak Jezus objaśniał jej kolejne aspekty tego, co dzieje się z duszą po opuszczeniu ciała. Widziałam dusze w trzech grupach, pisała. Jedne wchodziły prosto do nieba, inne musiały przejść przez czyściec, a trzecie, i tutaj jej słowa stają się szczególnie poruszające, trzecie odpadały w dół jak kamienie wrzucone do głębokiej wody, znikając w ciemności tak gęstej, że światło nie może jej przebić. Te dusze, które odpadały w dół, nie były popychane przez gniewnego Boga, ale same wybierały swój los, nie mogąc znieść światła prawdy. To był jeden z najtrudniejszych elementów jej wizji do zrozumienia, że piekło nie jest karą narzuconą z zewnątrz, ale konsekwencją wolnego wyboru duszy, która woli ciemność od światła, bo w świetle musiałaby przyznać się do tego, kim naprawdę była. Święta Faustyna widziała, jak te dusze nawet w obliczu nieskończonego miłosierdzia krzyczały: nie chcę tego światła, nie chcę tej prawdy. Najbardziej poruszający był moment, gdy święta Faustyna ujrzała mechanizm samego sądu. Nie było tam sędziego zasiadającego na tronie i wydającego wyroki. Był tylko Bóg, nieskończenie kochający, cierpliwy, pełen współczucia i dusza stojąca przed nim.
Sąd dział się automatycznie, jakby każda dusza nosiła w sobie wbudowany system sprawiedliwości, który w momencie konfrontacji z absolutną miłością wydawał natychmiastowy werdykt o jej stanie. Widziałam, że to nie Bóg skazuje duszę, pisała. One same siebie sądzą, widząc jasno różnicę między tym, kim były, a kim mogły się stać. To było jak patrzenie w lustro, które odbijało nie tylko aktualny wygląd, ale też wszystkie niewykorzystane możliwości, wszystkie szanse na świętość, które zostały zmarnowane. Dusze widziały siebie jako małe, egoistyczne istoty, które przez całe życie myślały tylko o sobie, podczas gdy mogły być nośnikami światła, narzędziami miłości, instrumentami Bożego miłosierdzia. I ten kontrast między tym, kim były, a kim mogły być, stawał się źródłem ich cierpienia lub radości, w zależności od tego, jak na niego zareagowały. W dalszej części swoich zapisów święta Faustyna opisuje coś, co może być najważniejszą lekcją płynącą z jej wizji. Ujrzała, że w tych 10 sekundach po śmierci najważniejsze nie są nasze wielkie czyny, nasze osiągnięcia czy porażki, ale to, ile miłości zdołaliśmy pomieścić w naszym sercu. Widziałam dusze proste, które na ziemi nie robiły nic wielkiego, ale każdy ich dzień był wypełniony małymi gestami miłości, pisała. Te dusze świeciły jak słońca, a ich radość była tak wielka, że rozświetlała całe niebo. Z drugiej strony widziała dusze ludzi, którzy na ziemi mieli wielkie pozycje, osiągnęli sukces, byli poważani i podziwiani, ale ich serca były puste, zimne, skoncentrowane tylko na sobie. Te dusze były jak piękne kwiaty bez zapachu, opisywała. Z daleka wyglądały wspaniale, ale z bliska okazywały się być tylko iluzją. To było objawieniem o rewolucyjnym znaczeniu, że w perspektywie wieczności liczy się tylko jedno – czy potrafiłeś kochać. Wszystko inne – władza, pieniądze, sława, pozycja społeczna – okazywało się być tylko dymem, który rozpływał się w świetle prawdy. Ale najgłębszą prawdą, jaką odkryła święta Faustyna w swojej wizji, było zrozumienie, że te 10 sekund po śmierci to kulminacja całego życia, ale nie jego koniec. To moment, w którym wszystko, co robiłeś, myślałeś i czułeś przez dziesiątki lat, krystalizuje się w jedną prostą prawdę o tobie. Każdy dzień, każda godzina, każda minuta twojego ziemskiego życia była przygotowaniem do tego momentu. Każdy wybór między dobrem a złem, każda decyzja o miłości lub egoizmie, każdy gest współczucia lub obojętności, wszystko to budowało twoją duchową tożsamość, która w momencie śmierci zostanie obnażona jak rzeźba wydobyta spod warstw marmuru. Święta Faustyna zrozumiała, że życie ziemskie to nie jest próbka przed właściwym spektaklem. To jest budowanie duszy, która pewnego dnia stanie przed obliczem absolutu.
I w tym świetle każda chwila staje się nieskończenie ważna. Każdy wybór nabiera kosmicznego znaczenia, a każdy dzień okazuje się być szansą na to, by stać się tym, kim naprawdę jesteś powołany do bycia. Ta perspektywa była jednocześnie przerażająca i wyzwalająca. Przerażająca, bo pokazywała wagę każdej decyzji, ale wyzwalająca, bo dawała nadzieję, że nawet w ostatniej chwili można jeszcze coś zmienić. Rozwój, trzeci blok. Gdy święta Faustyna próbowała opisać słowami to, co ujrzała w swojej wizji, napotykała na granice ludzkiego języka. Jak opisać doświadczenie, które wykracza poza wszystko, co znane jest ludzkiemu umysłowi? Jak wyrazić rzeczywistość, która jest bardziej realna niż wszystko, co widzimy na Ziemi, ale jednocześnie tak różna od naszego codziennego doświadczenia? W swoich zapiskach używała słów jak ogniste, przenikliwe, nie do zniesienia, ale jednocześnie pisała, że żadne słowo nie jest w stanie oddać prawdziwej natury tego, co widziała. To nie było widzenie oczami ciała, tłumaczyła. To było widzenie duszą, a dusza widzi rzeczy takimi, jakie naprawdę są, bez żadnych zasłon czy iluzji. W tym duchowym widzeniu ujrzała prawdę o każdej duszy, prawdę tak jasną i bezsprzeczną, że żadna argumentacja, żadne usprawiedliwienie, żadna wykrętna nie mogła jej zanegować. To była prawda naga, bezlitosna, ale jednocześnie sprawiedliwa w sposób, który przewyższał ludzkie pojęcie sprawiedliwości. Każda dusza otrzymywała dokładnie to, na co zasługiwała, nie według zewnętrznych kryteriów, ale według wewnętrznej logiki swojego własnego wyboru. To, co najbardziej wstrząsnęło świętą Faustyną w jej wizji, to odkrycie, że miłosierdzie Boże nie ma granic, ale ma warunki. Widziała, jak nieskończenie cierpliwy i kochający Bóg wyciąga rękę ku każdej duszy, nawet do tej najbardziej zatwardziałej, najbardziej grzesznej, najbardziej oddalonej. Ale niektóre dusze, nawet w obliczu tej nieskończonej miłości, kurczowo trzymały się swojej pychy, swojego egoizmu, swojego przekonania, że nie potrzebują żadnego przebaczenia. Widziałam dusze, które krzyczały: jestem dobra, nie zrobiłam nic złego. To inni są winni, tu pisała. I te dusze, mimo że miłosierdzie otaczało je ze wszystkich stron jak ocean, pozostawały suche jak kamienie na pustyni, bo nie otwierały się na nie. To było dla niej jednym z najtragiczniejszych widoków. Nie dlatego, że Bóg był okrutny, ale dlatego, że ludzka pycha może być silniejsza niż pragnienie zbawienia. Widziała dusze, które wolały cierpieć wiecznie, niż przyznać się do swojej słabości i przyjąć pomoc. To było jak obserwowanie kogoś, kto umiera z pragnienia przy źródle czystej wody, bo nie chce się nachylić, żeby napić. W swojej wizji święta Faustyna ujrzała też coś, co można nazwać anatomią grzechu. Widziała, jak każdy grzech pozostawia w duszy ślad, jak każdy zły czyn tworzy w niej ciemną plamę.
jak każda kłamstwa buduje mur między duszą a Bogiem. Ale jednocześnie widziała, że żaden grzech nie jest nie do przebaczenia, żadna plama nie jest na tyle głęboka, żeby nie mogło jej zmyć miłosierdzie. Widziałam dusze tak czarne jak węgiel, pisała, ale gdy tylko otworzyły się na miłosierdzie, stawały się bielsze niż śnieg. Problem nie leżał w wielkości grzechów, ale w gotowości do ich uznania. Dusze, które były w stanie powiedzieć: tak, to ja zrobiłam te rzeczy, jestem winna, potrzebuję przebaczenia, otrzymywały je natychmiast i w pełni. Ale te, które nawet w obliczu oczywistych dowodów swojej winy wciąż usprawiedliwiały się, oskarżały innych, szukały wykrętów, te dusze pozostawały w ciemności nie dlatego, że miłosierdzie ich ominęło, ale dlatego, że same je odrzuciły. Święta Faustyna zrozumiała, że piekło to nie jest miejsce kary, ale miejsce samoskazania. Miejsce, gdzie dusze same siebie więzią w klatce swojej pychy. Najgłębszą lekcją z wizji świętej Faustyny było zrozumienie, że te 10 sekund po śmierci to nie jest arbitralny sąd, ale naturalna konsekwencja tego, kim się staliśmy za życia. Każda dusza w momencie śmierci staje się tym, czym się karmiła przez całe życie. Jeśli karmiła się miłością, staje się miłością. Jeśli karmiła się nienawiścią, staje się nienawiścią. Jeśli karmiła się prawdą, staje się przejrzysta jak kryształ. Jeśli karmiła się kłamstwem, staje się nieprzenikniona jak czarny kamień. Każda dusza nosi w sobie niebo lub piekło, pisała święta Faustyna. Śmierć tylko odsłania to, co już było ukryte w sercu. To odkrycie było jednocześnie odpowiedzialne i wyzwalające. Odpowiedzialne, bo pokazywało, że jesteśmy architektami naszego własnego losu. Wyzwalające, bo dawało nadzieję, że do ostatniej chwili można jeszcze coś zmienić, można jeszcze wybrać miłość zamiast egoizmu, prawdę zamiast kłamstwa, pokorne uznanie swojej słabości zamiast pysznej obrony swojego ego. Święta Faustyna zrozumiała, że życie to nie jest przygoda, po której nastąpi sąd, ale ciągły proces stawania się tym, kim jesteśmy przeznaczeni być. I w tej perspektywie każdy dzień, każda godzina, każda minuta nabiera nieskończonej wartości jako szansa na przemianę. Zakończenie w ciszy swojej celi po tym porażającym objawieniu święta Faustyna płakała. Nie płakała ze strachu przed własnym losem, ale z miłości do wszystkich dusz, które ujrzała w tym momencie prawdy. Jej łzy były jak rosa na ziemi po burzy. Niosły w sobie ból, ale też nadzieję na nowe życie. Zrozumiała, że została wybrana nie po to, by straszyć ludzi wizją sądu, ale by przypomnieć im o tym, co najważniejsze, że miłosierdzie jest większe niż sprawiedliwość, ale wymaga od nas odwagi spojrzenia prawdzie w oczy. To spojrzenie nie musi czekać do śmierci. Może nastąpić już dziś, w tej chwili, gdy czytasz te słowa. Możesz zadać sobie pytanie, które każda dusza usłyszy w tamtych 10 sekundach. Kim naprawdę jestem? Ile miłości pomieściłem w swoim sercu? Ilu ludziom dałem nadzieję, a ilu ją odebrałem? Te pytania mogą boleć, ale ból, który przynoszą teraz, to nic w porównaniu z bólem, który może przynieść ich odkładanie na później. Święta Faustyna otrzymała dar widzenia tej prawdy wcześniej, żeby mogła się nią podzielić z nami. Jej wizja to nie jest groźba, ale zaproszenie. Zaproszenie do tego, by już teraz zacząć żyć tak, jakbyś wiedział, że każda chwila może być ostatnią. Słowa świętej Faustyny echo niosą się przez dziesięciolecia, docierając do serc tych, którzy są gotowi je usłyszeć. Miłosierdzie to słowo przewijało się przez całą jej wizję jak złota nić wpleciona w ciemną tkaninę ludzkiego losu. Ale to miłosierdzie nie jest tanie, nie jest automatyczne, nie przychodzi bez warunków. Wymaga od nas czegoś, co może być najtrudniejsze w ludzkim doświadczeniu. Pokory. Pokory wobec własnych słabości, pokory wobec prawdy o sobie, pokory wobec tego, że nie jesteśmy doskonali i potrzebujemy pomocy. W świecie, który każe nam być silnymi, niezależnymi, pewnimi siebie, to wezwanie do pokory brzmi jak prowokacja. Ale może właśnie dlatego tak wielu ludzi mija się z miłosierdziem. Nie dlatego, że go nie ma, ale dlatego, że nie potrafimy się przed nim otworzyć. Święta Faustyna widziała, jak dusze tonęły w oceanie miłosierdzia, bo nie chciały przyznać, że nie potrafią pływać. Czy ty potrafisz przyznać, że potrzebujesz ratunku? Czy potrafisz wyciągnąć rękę po pomoc? Czy masz odwagę być słaby w świecie, który każe ci być silnym? Gdy zamykasz oczy i próbujesz wyobrazić sobie te 10 sekund po śmierci, co widzisz? Czy widzisz siebie stojącego dumnie przed obliczem Boga, gotowego bronić każdej swojej decyzji, usprawiedliwiać każdy swój czyn? Czy może widzisz siebie klęczącego, otwartego, gotowego przyjąć prawdę o sobie, jakkolwiek bolesna by była? To nie jest pytanie akademickie. To pytanie, od którego może zależeć twoja wieczność. Święta Faustyna dała nam prezent w postaci tej wizji, ale to my musimy zadecydować, co z tym prezentem zrobimy. Możemy go odrzucić jako przerażającą fantasmagorię średniowiecznego myślenia. Możemy go zignorować jako niepasujący do naszego nowoczesnego światopoglądu, a możemy go przyjąć jako mapę prowadzącą do prawdziwego życia. Jeśli ten film dotknął czegoś w twoim sercu, jeśli te słowa rozbudziły w tobie pytania, na które wcześniej nie miałeś odwagi, Jeśli poczułeś, że może warto spojrzeć na swoje życie z perspektywy wieczności, to znaczy, że święta Faustyna wykonała swoje zadanie. Teraz kolej na ciebie. Zostaw komentarz o tym, co czujesz po wysłuchaniu tej historii. Podziel się tym filmem z kimś, kto też potrzebuje usłyszeć tę prawdę. I zasubskrybuj kanał, bo to nie jest koniec. To dopiero początek rozmowy o tym, co naprawdę ważne w życiu.